No dobra, to lecimy dalej. Klejnoty duszy. W końcu bym chciał poznać zaklęcie do wypełniania klejnotów duszy, ale widzę, że jeszcze trochę mi zejdzie niestety. No dobra, jak to rozwikłać teraz tę zagadkę? To trzeba ustawić jakieś obrazy. Tylko skąd je wziąć? Muszę się dobrze rozejrzeć. Nigdzie nie są narysowane. Tylko po co jest ta Aha, dobra, to się jeszcze dalej płynie. Nic mi to nie dało, że to otworzyłem. Jeszcze raz spróbuję. Ciemno jest, tak nie widzę za bardzo. Patrzę, czy gdzieś tu rysunków nie ma do rozwiązania zagadki, no ale nie, nie ma. Przejścia też tu żadnego nie ma. Nie wiem, po co ta kratka, to jest bez sensu trochę. Czy tu gdzieś nie było rysunków? Raczej nie. Jakoś to opuścić, tylko jak?
A ten co, zaciął się? Dla mnie lepiej. Łucznictwo z każdym strzałem mi wzrasta. Ależ efektowne zwycięstwo. Tu się coś drzwi jakieś otworzą na stówę. Tu chyba też. Dobra, może jednak nie na stówę. Tu też jakieś. Kurczę, no nie wiem. Liczyłem, że tam się rysunek może ukrywa, który mnie interesuje. I tak chyba jest. Tutaj 4 rysunki. Tylko jak je odkryć? Skacząc? No nie widzę, co tam jest. Wiecie, o jakie rysunki mi chodzi, nie? Tutaj te orzeł, wąż i tak dalej. Stanąłem na to i zaczęło się przesuwać. Dobra, wszystko jasne. Trzeci jest wąż. Czwarty jest delfin. Trzeci wąż, czwarty delfin. Drugi orzeł, a pierwszy? Drugi orzeł, pierwszy delfin. Dziękuję. No nie było to jakoś super proste.
Fajne są te pułapki. Trochę się domyślałem, ale pewności nie miałem. Nic tu nie ma więcej? Nie ma. O, obrażenia 22. A ten mój elfi? 29. Kurde, skąd ja go mam? Chyba go ukradłem, jeśli dobrze pamiętam. A no, jest ukradziony. A to mega dobry. No dobra, lecimy dalej. Wow, jeszcze głębiej, o. Dłuższe te cieniowisko niż sądziłem. Dużo grobów. Ja już wiem, co to będzie z tych grobów wychodzić. O, właśnie. A, kościotrupy to tam nic strasznego. Na strzała. O, draugry już gorzej.
O, to było ciekawy pokaz łucznictwa. Gdzie ten Draugr suweren zginął? Pewnie miał coś ciekawego przy sobie. Topór chłodu, no. Pułapka w suficie, już widzę. O, zwiększa magię o 30.
Tam jest jakiś miecz i to pewnie fajny miecz, tylko jak się tam dostać? Skoczyć? Probably. Dobra, spróbuję tam skoczyć, nie będę was tym przynudzał, jak mi się uda, to wznowię nagrywanie. No niestety nic z tego. To jest chyba specjalnie tak zrobione, bo nie wiem. Próbowałem na różne sposoby wskoczyć tam, no i się nie udało. <clears throat> Tak blisko cały czas był poszukiwacz skarbów, który udawał ducha. Rzuciło mi się w oczy akurat. O tak, fajna przygoda. Lecimy dalej. Poznałem kolejne słowo do krzyku, ale nie poznałem niestety, jak ich używać. Nikt mnie tego nie nauczył. Awans właśnie.
Do łucznictwa miałem iść, bo zdobyłem dość wysoki poziom łucznictwa. O właśnie, 51. Wymaga 60, wymaga 60, wymaga 60, wymaga 30, to już mam. Wymaga 50. Oto? Chyba tego nie potrzebuję. No dobra. Spójrzmy na nasze zadania. Dostarczyć zapasy do Wysokiego Hrothgaru, bo i tak tam idę. No i droga głosu. Dobra, lecimy. Do Siwobrodych. Chociaż w sumie może posprzedaję sobie jeszcze rzeczy, które mam. Ale nie będę was tym zanudzał. W tej wiosce pod górami taki zniszczony dom tu zobaczyłem.
Nie widzę cię, Rejdo. Nie mogę cię znaleźć. Dlaczego się chowasz? Rejda była tu, po czym znikła. Poszła nazbierać jakichś roślin i nigdy nie wróciła. Wszyscy jej szukali, ale nikt nie mógł jej znaleźć. Wilhelm powiedział, że wróci. Kazał Narfiemu się nie martwić. Rejda wróci. O, dziękuję. Niech bogowie mają cię w opiece.
No Wilhelm, opowiadaj. O co chodzi z tą rejdą? <clears throat> Zaintrygowali mnie.
Skoro nasz duch został zdemaskowany, to może wkrótce zobaczymy w tym mieście więcej gości niż tylko... A, jest niegroźny. Siedzi sam w tym, co zostało z farmy. Powiedziałem to tylko, żeby biedaczy... Rejda zbierała składniki na małej rzecznej wyspie, na wschód. Próbowałem ją odnaleźć, lecz bez powodzenia. Jeśli znowu tu będziesz, wstąp napić się czego.
To było mega szybkie zadanie. Powiem jemu, że znalazłem.
Potrzebujesz pokoju? A może chcesz się czegoś napić? Jestem do dyspozycji. Widziałem tam wejście do jakiejś jaskini. Ludzie nazywają ją... Na razie lepiej tam nie chodź. Rejdzie nie wyszło to na dobre.
No dobra, pójdę do tej jaskini.
Jeśli wybierasz się do klasztoru,
<clears throat> Zaciekawiła mnie ta jaskinia. Co ona ma wspólnego z Rejdą, skoro Rejda leży w rzece?
Cesarskim wydaje się, że potrzebujemy ich praw.
Może to jest jakiś głębszy sens w tym. Idę zobaczyć. Powinienem sobie konia kupić.
Hełm 25, zaraz sprawdzimy. Ja coś czuję, że wyjście z tej jaskini było przez wodę. I dlatego ona utonęła. Hełm 25. Wow, elfia zbroja. Czyli lekka. Teraz mam 65. Elfia zbroja? 60. To mnie tam uraczyli. Wąż, delfin. Wąż, delfin, orzeł. Orzeł. Na pewno to trzeba te obrazki jakoś ułożyć, tylko jak?
O, tu są, nie zauważyłem. Wąż, delfin, orzeł, orzeł miałem. Orzeł, delfin. Wąż, delfin. Orzeł, delfin. Wąż, delfin. Tak spróbuję ułożyć. Orzeł, delfin. Wąż, delfin. Słyszę, ale nie widzę. On jest chyba tam. Strzała błyskawic? Czyżbym miał tą strzałą elektryczną w coś strzelić, żeby coś uruchomić? Ciekawe. Dobra. Pewnie wejdę tymi drzwiami i tu przejdę do niego i tak wtedy. Wow! Skąd? To wyżej.
Spadł. Co? To jak ja mam wejść tam wyżej? Coś tam strzałą elektryczną pewnie strzelić. Ale co? To by się mosty dwa opuściły. Wziąłem mu klucz z ręki. Tym kluczem pewnie wejdę. No właśnie. Te lochy będą dłuższe niż myślałem. Dlatego będziemy kontynuować w kolejnym odcinku. Dziękuję, pozdrawiam.